Czy wiecie, że łączna wysokość 423 hardrunnerów jest równa wysokości Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie? Jesteście tego świadomi? I tutaj na początek mam jeszcze takie wprowadzenie od kilku biegaczy. Pierwszy dzień walki o hardrunnera za mną. Pozdrawiam wszystkich walczących, pisała Ela. A wczoraj wieczorem Piotr Pękała napisał: dziękuję Wam wszystkim, udział w festiwalu był dla mnie kolejnym wyzwaniem. Bardzo dziękuję, sam bym się nie zdecydował na takie wyzwanie. Witam Was bardzo serdecznie, witam w ten wtorkowy wieczór w kolejnym wydaniu studia festiwalowego na żywo. Tak jak powtarzałem, będziemy spotykać się w tym tygodniu codziennie, ostro walczymy, ostro przygotowujemy się do oficjalnego startu, który już w piątek. Przygotowujemy się do tej walki, a niektórzy już tą walkę mają za sobą, bądź są w trakcie tej walki, także jest coraz ciekawiej. Na początku bardzo Was proszę, abyście teraz kliknęli udostępnij, żebyście udostępnili tą naszą transmisję, żebyście kliknęli lajki, superki, żebyście zapraszali znajomych, żebyście komentowali, już zadawali pytania, wspólnie się konsultowali, rozmawiali o tym, co nas czeka. Proszę o te udostępnienia, o te lajki, o te serduszka, ponieważ dzisiaj mamy niesamowitych gości. Otóż porozmawiamy z panią Mariolą i Danielem Kuptz z Sobieszyna. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
I co słychać tam w Sobieszynie?
Witamy wszystkich.
Jak się czujecie?
Super.
<laughs> Czujemy się bardzo dobrze. Pandemia nas nie dotknęła. Na razie u nas jakoś tak spokojnie.
A jak wyglądają wasze treningi? Czy trenujecie, czy biegacie w tym trudnym czasie? I jak wyglądają przygotowania do Hardrunnera?
Oczywiście jesteśmy w pełnym cyklu przygotowań. Mamy zamiar przebiec Hardrunnera w przyszłym tygodniu. Oboje jesteśmy aktywni zawodowo, więc to nam po prostu umożliwi ten przyszły tydzień. Te 5 biegów zrobimy, a trenujemy właściwie codziennie. Codziennie jeździmy na rowerach, pływamy w jeziorze, no i oczywiście biegamy. Dużo spacerujemy, także jesteśmy bardzo aktywni.
To znaczy
Tak, słucham.
w wypadku Marioli to jest bieg, jak chodzi o bieganie, natomiast w moim przypadku to jest marszobieg, ale też jestem aktywny.
No, pan Daniel zawsze jest aktywny, zawsze ładnie można go złapać na zdjęciach, zawsze ładnie się uśmiecha, także to jest tutaj pozytywna strona, a najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby po prostu się ruszać i zrobić coś dla zdrowia.
Tak jest.
Tak jest.
To jest nasz priorytet, zdrowie.
A dlaczego zdecydowaliście się mimo tej zmiany formy festiwalu wziąć w nim udział i pobiec wirtualnie? To taka nowa formuła, czy nie baliście się? Jak się w to zaopatrujecie?
To znaczy powiem tak, dla nas i tak biegamy właściwie zawsze we dwójkę i to jest, nigdy nie jest tak, że biegam sama, zawsze jesteśmy dwoje, więc to już tego problemu, że to ja będę sama jedna i gdzieś tam w lesie, tego nie ma. No wspieramy się w tych dążeniach, a brakuje nam bardzo biegania w ogóle. Brakuje nam tych spotkań z biegaczami i nawet na naszych ścieżkach biegowych tutaj poznaliśmy niedawno bardzo fajne grupki biegaczy i wszyscy mówią jednym głosem, brakuje biegania właśnie takich na zawodach, a rodzina Kaszuby Biegają jest specyficzna, wszyscy się bardzo lubimy, na trasie się już znamy i dokładnie wiemy, kto jest przede mną, kto jest za mną. Te biegi są specyficzne, ale są naprawdę bardzo, bardzo fajne, bardzo dobrze zorganizowane. Tęsknimy do tego, bardzo tęsknimy.
Ale <clears throat> jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Do Hardrunnera. Tak.
No dokładnie.
Także ten, tak.
No tutaj za nami może taka, tak widać, taka ścianka medalowa. To jest dorobek, to nie są wszystkie medale, bo wszystkie to są jeszcze po drugiej stronie drugie tyle. No jak we dwójkę się biega, to tych medali się zbiera dużo. Jak tutaj sobie jemy posiłki, bo to w naszej jadalni, to zawsze mamy wspomnienia związane z tymi biegami, a tak bezpośrednio właśnie między nami to są medale z ubiegłego roku. Te właśnie, to są medale z ubiegłego roku.
Niesamowite, niesamowite. I zróbcie teraz wielkie brawa w komentarzach, łapki w górę dla państwa Kuptz z Sobieszyna, bo zasługują na to w nagrodę za to, co wywalczyli.
No tu jeszcze może pokażemy, jak już tak jesteśmy. O, to jest Hard Runner trzeci.
Statuetka Hartmana.
Trzeci Hard Runner, tak? To zrobiliśmy obydwoje. Pierwszego Hard Runnera, właściwie powiem tak, jak zobaczyłam na stronie Kaszuby Biegają, że będzie coś takiego jak festiwal biegów i 5 biegów, właściwie w 40 kilka godzin, To tak myślę sobie, czy ja dam radę? No dobra, no zapisałam się chyba jako jedna z pierwszych. Ja sama, mąż wtedy jeszcze tak się nie czuł na siłach, chyba wolał zrobić triatlon w tym czasie.
Ja miałem.
Także byłam na festiwalu sama i ten pierwsza statua, ogromnie ciężka, i to jest to zdobyłam ją sama. Było to niesamowite przeżycie. Niesamowite. Niedawno nawet na YouTubie zobaczyłam filmik, który był nagrany wtedy i siebie też tam zobaczyłam. To przeżycie jest naprawdę...
Potwierdzam, potwierdzam.
<laughs>
Popłakała się z wrażenia i z radości oczywiście, to były łzy radości.
No, a ty płakałeś na triatlonie. Mężczyźni ponoć nie płaczą, ale tutaj były łzy radości i wzruszenia. Także
Ale ja potem dołączyłem do tego Hardrunnera, w którym Mariola brała udział.
tak, półmaraton zrobiliśmy razem, bo wtedy w tym roku, w tym 2017 zrobiliśmy cały cykl Kaszuby biegają i mamy te piękne statuetki, Kaszubskiego Stolema, tak to się nazywa.
Tak.
No w tym roku chcieliśmy to zdobyć, nie wiem, czy nam się uda, no bo jest troszeczkę...
My też nie wiemy. <laughs>
<laughs> Nikt nie wie, naprawdę nikt nie wie, a tęsknimy bardzo.
Nikt nie wie.
Co się odwlecze, to nie uciecze. Jeśli w tym roku się nie uda, no to w przyszłym.
Kocham pana powiedzenie, to zawsze tak podnosi na duchu.
Tak. <laughs> Dziękuję.
Państwo Kuptz są niesamowitym przykładem na to, jak wzajemnie się motywować, mimo tego, że jesteście dla nas niesamowitą inspiracją tej aktywności takiej małżeńskiej. I dziękujemy Wam, bo też wiem, że Państwo śpiewacie w chórze, biegacie, jeździcie na rowerze, pływacie, morsujecie.
Tak.
To jest niesamowite. To może powiedzcie nam tutaj, skąd Wy bierzecie tą motywację i skąd w ogóle macie pomysły na takie szalone rzeczy, które robicie.
To może mąż tym razem niech się wypowie, bo ja już dość dużo mówiłam.
To pomysły. Po prostu w życiu dobrze jest mieć jakąś pasję. A że mamy ich kilka, to znaczy jest muzyka, gdzie realizujemy się w chórze. Możemy ujawnić.
Kamerata Musicale oczywiście.
Kamerata, chór mieszany, wejherowski chór mieszany, Kamerata Musicale.
Pozdrawiamy chórzystów stąd, <laughs> którzy nam
Wszystkich pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, pozdrawiam.
również kibicują, tak. I właśnie po biegach czasami od nich mamy niesamowite wsparcie również.
No, kolejnym taką, że tak powiem, pasją to jest bieganie.
Ja ją, zresztą myśmy wspólnie odkryli ją dość późno. Kiedyś podejście do biegania to miałem takie, no powiedzmy, ambiwalentne. Nie, w ogóle mnie nie interesowało. Dużo innych aktywności, jak jazda na rowerze, pływanie, ale bieganie to tak uważałem, że to nie dla mnie. Ale żona mnie zaraziła, bo ona pierwsza zaczęła biegać i
A mnie mój brat.
potem się wciągnąłem i w tej chwili mi się bardzo podoba. To jest aktywność, która bardzo dobrze wpisuje się w zdrowy styl życia. A ja od kilku lat jestem bardzo zainteresowany zdrowym stylem życia i warto. Warto, bo życie jest zbyt piękne, żeby je marnować na niezdrowe życie. A jakiekolwiek aktywności są, bo nie tylko bieganie, wszelkiego rodzaju inne aktywności, jak jazda na rowerze, pływanie, Nordic walking, to wszystko bardzo dobrze się wpisuje w zdrowy styl życia. Do tego ludzie, z którymi mamy do czynienia podczas na przykład cyklu Kaszuby biegają, to jest, no, wszyscy są bardzo pozytywnie nakręceni. Ta atmosfera jest taka niepowtarzalna, aż chce się do tego wracać.
No a
Tutaj pytanie padło, od jak dawna Państwo biegacie, więc to właśnie to wywołani tym pytaniem to powiem.
dziękuję, że ktoś mnie wyręczy.
Tak, 6 lat biegamy już tak naprawdę razem na zawodach, a wcześniej było bardzo dużo chodzenia. Nordic Walking to było nasze główne zajęcie. I kiedyś właśnie mój brat, który zaczął biegać, mówi: siostra, to tak masz mało czasu, to samo zrobisz biegając dużo więcej tych kilometrów. Efekty będą na pewno lepsze i zdrowotne i wiadomo jak to utrzymanie kondycji. No także dzięki mojemu bratu zaczęłam biegać ja. A że lubię różne gadżety, no więc zegarek Garmina pierwszy, no i tam te wszystkie mapki się wgrywały, no i ja
Można reklamować?
śledziłam to właśnie ciągle w komputerze, porównywałam, a tutaj taka mapka, tutaj taka mapka i to tak wciągnęło, że teraz to ja już sobie nie wyobrażam.
Ja przez pierwsze pół roku to właściwie się nabijałem z żony, że ona taka gadżeciara i z tym <laughs> zegarkiem i wszędzie i wszystko musi być i mapka i tak dalej, bo ja do tego nie przywiązuję takiej wagi.
Trening niezapisany jest niezaliczony, tak, musi być zapisany, musi być ślad w internecie.
Niesamowite. A jak wy Państwo z tym bagażem doświadczeń, z tym, co przeżyliście, moglibyście zachęcić te osoby, które jeszcze się zastanawiają, które jeszcze siedzą w domach, obserwują nas, może teraz oglądają, zastanawiają się, czy wziąć udział w tym festiwalu wirtualnym, czy w ogóle warto, o co w tym wszystkim chodzi. Jak wy moglibyście zaprosić, zachęcić właśnie do udziału w tej imprezie, którą, jak wiemy, można pokonać, tego hardrunnera można zdobyć do końca czerwca.
No, proszę.
Ladies first.
No więc dobrze, skoro ladies first, to ja powiem.
Piękny angielski, to mi się podoba, już jestem przed wizją.
My mieszkamy na Kaszubach, to są przepiękne tereny i oznakowanie sobie samemu w naszej okolicy trasy na 15 kilometrów, potem 10, 5, półmaratonu, to też jest fajna, fajna przygoda. Właśnie ten wirtualny...
Będziecie Państwo znakować?
Słucham?
Będziecie Państwo sobie znakować trasę?
Nie, no to znaczy znakować w tym sensie, że już przebiegliśmy nasze trasy i wiemy, jak będziemy biegać te 15, czy 10, czy 5, czy półmaraton. I właśnie to jest w tych wirtualnych biegach uważam najfajniejsze, że można sobie w swojej okolicy wyznaczyć takie fajne trasy i potem będą powtarzane na pewno, bo każdy z nas jakoś tam trenuje i każdy może sobie później, o to dzisiaj biegnę piątkę, to sobie pobiegnę moją trasą właśnie, którą zrobiłem czy zrobiłam na Hardrunnerze. To jest dla mnie to jest jedno z właśnie fajniejszych rzeczy, że można to zrobić właśnie w okolicach, tam gdzie się mieszka. No a ty?
Tak. A tu też było pytanie odnośnie ludzi, którzy w ogóle jeszcze nie biegają, tak?
Którzy nie, że nie biegają, tylko którzy zastanawiają się, dlaczego akurat w tym
No to jest,
Wziąć udział.
festiwalu mają wziąć udział. Bo wiadomo, że można samemu sobie pobiegać, samemu sobie zrobić trening. Są też inne biegi wirtualne, a dlaczego akurat w tym festiwalu mają wziąć udział?
Dlaczego w tym festiwalu? Bo to jest festiwal nasz tu lokalny, na Kaszubach, kaszubski.
no jest niepowtarzalny.
Niepowtarzalny, jest jedyny w swoim rodzaju. Ja uważam, że powinniśmy promować właśnie nasz region, jak tylko się da. Dlatego, a poza tym dla naszego zdrowia to jest bardzo dobre, wskazane. To mobilizuje do jakichś treningów, do tego, żeby wstać, ruszyć się. Jeśli człowiek będzie miał z tyłu głowy cały czas coś takiego, że no, czeka go wyzwanie w postaci tego hardrunnera, to będzie to go mobilizować.
Czyli te 5 dystansów w ciągu 3 dni, ta walka i ta motywacja, ta machina medialna, która tutaj czeka na wszystkich.
Znaczy tak, ja obserwuję i właśnie tam widzę już osoby, które zdobyły Hardrunnera i to wciąga, to znaczy już bym najchętniej pobiegła coś dzisiaj, no ale tak <laughs> trzeba to rozsądnie rozplanować, bo to wysiłek jest duży. A dla wszystkich, którzy jeszcze nie biegają, naprawdę można to zrobić chodząc z kijkami albo jeżdżąc na rowerze. Jest to fajna sprawa.
Dokładnie tak. A jak będą wyglądały te wasze ostatnie dni przed pierwszym startem, przed rozpoczęciem tej walki? Czy macie jakiś specjalny plan, jak będziecie się odżywiać, czy jak będziecie trenować, czy będzie to dzień jak co dzień?
Mariola?
No ty, tym razem ty zacznij.
To znaczy
Ja zobaczę, co mnie czeka. O tak.
ja się odżywiam, ja jem wszystko, ja wszystko lubię, wszystko mi smakuje, tylko muszę ograniczać, bo żeby z kolei się nie powiększyć.
Mhm.
A to w biegach jest bardzo ważne, żeby jednak nie mieć za dużo tych kilogramów.
No to jestem zaskoczona, że mój mąż mówi, że je wszystko. To jestem zaskoczona <laughs> bardzo.
Jem wszystko, ale w odpowiednich ilościach.
Dobrze.
Pani Mariolo, to co w takim razie mąż je, a czego nie je? Jeśli pani ma wątpliwość.
Znaczy bardzo unika mięsa, nabiału, <laughs> jajek.
Mhm.
Ostatnio nawet ryby przestały mu tak w tych
To znaczy
Czyli jest takim
ilościach, które ja robię.
nie, ryby
amatorskim weganem.
Czyli taki trochę wegetarianin.
jak Nie, semi-wegetarianin, no semi-wegetarianin. Jak jeszcze?
Zaraz się pokłócimy na ekranie, no chyba nie, <laughs> nie o to chodzi.
Nie.
A to ciasto macie Państwo upieczone, bo mi już tutaj burczy w brzuchu troszkę.
A no nie, ciasta akurat nie, ale no coś do kawki na pewno się znajdzie, ale
Się znajdzie.
generalnie to powiem może w skrócie, odżywiamy się naprawdę, staramy się odżywiać zdrowo, a dzień przed rozpoczęciem naszego Hardrunnera na pewno będzie relaksacyjny, na pewno, żeby się nie,
Kąpiel w wannie wspólna?
no w wannie albo w jeziorze. My tu mamy piękne jezioro, tak, ma aż 13 stopni woda, więc jest bardzo ciepło.
<laughs>
Zachęcamy po biegach, jak się kąpie, to taki jest fantastyczny masaż dla tych zbolałych nóg, więc polecamy.
Dobrze, a co chcielibyście, już tak na zakończenie, co chcielibyście Państwo przekazać tym, którzy w piątek albo już teraz walczą, albo jutro rozpoczną, ale dla tych, którzy dopiero rozpoczną tą walkę, co chcielibyście im przekazać, jakieś Wasze porady, doświadczenia? Proszę bardzo.
Porady doświadczenia.
Ja myślę, że wszystkim nam przyda się troszeczkę cierpliwości i ten rok jest inny niż każdy do tej pory, który był. Cierpliwości i szacunku. No i obyśmy się w przyszłym roku spotkali na normalnym cyklu, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni do tego, do tych spotkań, odliczania co 2, co 3 tygodnie, widzimy się z biegaczami, jest wtedy super.
Tak, z mojej strony biegać przede wszystkim dla zdrowia, nie za mocno cisnąć, nie udowadniać sobie nie wiadomo czego.
Mhm.
Z tymi życiówkami też ostrożnie, żeby sobie krzywdy nie zrobić, bo aktywność, jakakolwiek by nie była, to jest po to, żeby nam przedłużyć życie, a nie skrócić.
Niesamowite słowa, które ja też będę sobie cytował na następne dni. Chyba naprawdę będę musiał książkę zacząć pisać, bo jak tak rozmawiam z Państwem, z innymi osobami, to naprawdę można tutaj dużo się nauczyć i zbierając te doświadczenia można nawet naprawdę dobrą książkę napisać i rozprowadzić ją na cały świat.
Ojej, książki to czytamy my na razie o biegaczach, o różnych rzeczach, o zdrowym stylu życia.
A niedługo będą czytać o Państwu.
O nie.
I to niech nas motywuje, niech nas wspiera. Ja bardzo Państwu dziękuję za tą rozmowę, za to połączenie i życzę powodzenia.
Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich biegaczy i do zobaczenia w realu.
Również bardzo dziękujemy. Tak, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy wszystkich.
Czekamy na zdjęcia. Do zobaczenia, dobrego wieczoru. A my zostajemy jeszcze
Również.
Dziękuję. Również.
chwilkę tutaj w tym naszym studiu, jeszcze chwilkę zostajemy. Ja spojrzę, czy macie Państwo jakieś pytania tutaj do mnie. Pytań tutaj widzę jakichś szczególnych nie ma. Ja bardzo zapraszam na naszego Instagrama, tam do piątku będziemy prowadzić o godzinie 9:30 transmisję na żywo, rozmowy z tymi, którzy mają Instagrama, o tym, jak przygotowują się do startu w festiwalu, do walki o Hardrunnera. Bardzo dziękuję, że jesteście tacy aktywni, że jesteście z nami. Mam nadzieję, że dobrze spędzacie ten trudny czas, że już czujecie tą adrenalinę festiwalową, a ci, którzy już powalczyli, że mogą teraz sobie odpocząć i też obserwować to, co się tutaj dzieje w tym naszym szalonym, biegowym, festiwalowym świecie. Słuchajcie, jutro wieczorem będziemy publikować nasz spot festiwalowy, także bądźcie z nami jutro wieczorem, a także połączymy się z bardzo ciekawym gościem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.